Ja coś wiem. <laughs> Boże, co ja gadam. Hej kochani, witajcie w nowym vlogu na moim kanale. Słuchajcie, jest wtorek. Jest wtorek, a ja się już czuję, jakby był piątek, a co najmniej jakiś turbo, po prostu męczący czwartek. Ogólnie rzecz biorąc, obecnie w branży marketingowej jest najbardziej gorący sezon i ten gorący sezon będzie trwał praktycznie do świąt. Ale mimo tego staram się znaleźć chociaż trochę czasu właśnie dla siebie, na swoje jakieś przyjemności. Między innymi dlatego w tym momencie jestem w stroju na pilates, bo dopiero co wróciłam, a przy okazji odebrałam też paczki od kuriera i słuchajcie, dosłownie, ja szczerze czuję już ten świąteczny klimat. Ja już sobie puszczam na Spotify piosenki świąteczne, tak samo w samochodzie, także jest totalne świąteczne szaleństwo. Mam straszną ochotę na coś słodkiego, szczególnie na budyń. Także <laughs> robię budyń, dodam do niego odżywkę białkową. W ogóle Mati ostatnio też się wkręcił w takie zdrowsze jedzenie i w sumie to on wymyślił, żeby do budyniu dodać odżywkę białkową i słuchajcie, szczególnie jak robicie czekoladowy budyń i dodacie do tego czekoladową odżywkę, to jest po prostu przepyszne. Ja mój budyń posłodziłam erytrytolem, tak żeby nie dodawać zbędnych kalorii. Dodałam do tego mrożone maliny i świeże borówki. To wygląda jak jakieś totalnie dobre ciasto. Ten budyń to jest dosłownie pik dzisiejszego dnia, jak taki kocyk otulający. Nie, dzisiaj miałam jeszcze jeden fajny moment. Poszłam na pilates i słuchajcie, było tak ekstra. Ja w ogóle y, zauważam, że z każdym treningiem mam coraz większą zajawkę na pilates i o ile pierwszy rok chodzenia to było raczej takie wdrażanie się, trochę uczenie się tych wszystkich figur i ćwiczeń, tak w tym momencie już ogarniając, którymi partiami ciała ja muszę pracować, jestem w stanie zrobić tyle rzeczy, które jeszcze w zeszłym roku były dla mnie na maksa challenge'ujące. Cały dzień był raczej taki, wiecie, mgła za oknem, totalnie taka szaruga robota. O tyle ten pilates, czy wy widzicie, jak ja się uśmiecham? Ja po prostu tryskam jakąś nadzwyczajną energią, która kompletnie nie wiem skąd przyszła. Jestem z siebie na maksa dumna. W zeszłym tygodniu stawałam na rękach. Dzisiaj robiłam ćwiczenia na gilotynie. W ogóle sama nazwa gilotyna jest już po prostu, wiecie, Koszmar jakiś. Już jak weszłam na tę gilotynę i ćwiczyłam i znalazłam właśnie siłę w odpowiednich mięśniach, to totalnie po prostu na lajcie poszedł ten trening i jeszcze właśnie czuję, że pracowałam odpowiednimi mięśniami, czuję te plecy, czuję mięśnie brzucha, także mam totalną zajawkę, totalną. To jest coś ogromnego dla mnie. Dostałam przesyłkę od Another Stories. Czy to jest spełnienie marzeń? To jest nawet coś, o czym nie marzyłam. Po prostu <laughs> nie marzyłam, bo nie sądziłam, że coś takiego może się spełnić, ale here it is. I w środku, słuchajcie, jest mój świąteczny outfit. Różowy zestaw, marynarka razem ze spodniami. I love it. Ten zestaw jest dosłownie jakby szyty na mnie. Zarówno marynarka, jak i spodnie są w rozmiarze trzydzieści sześć. Spodnie nie dość, że są idealne w talii, w biodrach, to jeszcze mają idealną długość nogawek. Dosłownie jakby ktoś robił ten zestaw na mnie pod wymiar. Szczerze Wam powiem, że ten kolagen z Health Labs jest najprzyjemniejszy w smaku ze wszystkich, jakie próbowałam. Jest po prostu najbardziej taki naturalny, nie jest sztuczny, nie jest zbyt słodki, nie jest zbyt taki nie wiadomo jaki, po prostu chemiczny. Ma wręcz przeciwnie, taki bardzo delikatny smaczek. Jadę wyrobić paszport, ale nie maluję się. Jest zdecydowanie za wczesna godzina na to. Poza tym później też idę na siłownię, więc bez sensu. Nakładam sobie tylko taki lekki B B cream. On jest zielony, ale na skórze pod wpływem ciepła zmienia kolor na beż. A to jest moja fota paszportowa. Wezmę sobie teraz probiotyk, ale tak myślę, że chyba śniadanie zjem jak wrócę. I wtedy też od razu wezmę wszystkie inne suplementy, dlatego że zazwyczaj suple, oprócz probiotyku, który trzeba brać na czczo, biorę tak w okolicach właśnie śniadania.
No tak, troszeczkę tą tremę było widać, ale cieszę się bardzo, że
Na śniadanie dzisiaj zrobiłam sobie twaróg na słodko z prażonymi jabłkami. W środku dałam jeszcze trochę masła orzechowego i nasion chia i płatków owsianych.
Co działo się wczoraj, bo wczorajszy dzień tak naprawdę dość twardą murawę, a teraz ona na pewno będzie.
I tak jak Wam już wcześniej powiedziałam, ja suplementy właśnie zażywam mniej więcej od razu po zjedzeniu śniadania i szczególnie zawsze zależy mi na tym, żeby w śniadaniu znalazła się chociaż odrobina tłuszczy, na przykład właśnie w formie czy orzechów, czy masła orzechowego. Ogólnie, żeby w tym śniadaniu był tłuszcz, z tego powodu, że niektóre suplementy, które zażywam, są rozpuszczalne w tłuszczach. I między innymi mam tu taki płynny suplement z kwasów omega trzy, on się nazywa Smart Me i jest od marki Health Labs. I mamy tutaj składniki takie jak kwasy omega trzy, kwasy omega sześć, kwasy omega dziewięć, witamina E, witamina A i witamina D. Ogólnie powiem Wam, że od razu po rozpoczęciu suplementacji właśnie kwasów omega i witaminy D zauważyłam ogromną poprawę. Zresztą, co wiecie po moim filmie dotyczącym właśnie trądziku hormonalnego, a jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to koniecznie Was zapraszam. Z okazji Cyber Monday mam dla Was kod zniżkowy właśnie do Health Labs. Mój kod to guella C M i działa on dzisiaj, tak jak wrzucam ten film, oraz jutro. Daje dwadzieścia pięć procent zniżki na wszystko, a jeżeli w Waszym koszyku znajdą się produkty o łącznej wartości minimum czterysta złotych, to automatycznie rabat zmieni się na trzydzieści procent. A propos jeszcze marki Health Labs, suplementuję magnez zarówno na dzień, jak i na noc. W ogóle ym, obserwuję taką jedną dziewczynę na Instagramie, która, ym, że tak powiem, pomaga ogarnąć cykl miesiączkowy i właśnie mówiła, że szczególnie my kobiety, szczególnie dodatkowo jeżeli y, bierzemy antykoncepcję, to właśnie suplementacja magnezu jest niesamowicie potrzebna, plus dodatkowo jeszcze laktoferyna. Zbieram się i lecę na siłownię. Powiem Wam, że w zeszłym roku jeszcze nie założyłabym krótkich spodenek na siłownię, po prostu bym się na maksa wstydziła, a w tym momencie za bardzo nie wyobrażam sobie ćwiczyć w długich spodniach, bo jest mi w nich po prostu tak gorąco, że nawet w zimie, mimo tego, że jest minusowa temperatura na dworze, to na siłowni muszę być taka, wiecie, trochę rozgolaszona, bo inaczej jest mi na maksa gorąco. I mimo tego zimna, mimo tego, że czasem mi się po prostu nie chce, to staram się pozostać w tej rutynie, żeby po prostu dla samej siebie, dla lepszego samopoczucia, dla lepszego zdrowia, tak zwany self-care.
Pakuję się właśnie, bo zaraz jadę do Warszawy. Jutro, słuchajcie, będę prowadziła live'a. I to szczególnego live'a, dlatego że z marką Kerastase i po prostu, wiecie, to jest totalne spełnienie marzeń. Ja, ja nie będę owijać w bawełnę. Marka Kerastase, y, produkty, których używałam zanim jeszcze z nimi współpracowałam, jak jeszcze pamiętam parę lat temu chodziłam do fryzjera, to tylko tak sobie myślałam, Boże, a czy w ogóle jest taka możliwość, żeby, nie wiem, żeby współpracować z markami włosowymi. Będziemy rozmawiać dużo o blondzie. Ja w kwestii blondu i, i pielęgnacji blondu trochę też już tej wiedzy, że tak powiem, zaczerpnęłam. Także myślę, że naprawdę może wyjść z tego coś fajnego. E, I właśnie, myślę, w co się ubrać jutro na ten live. Tak pomyślałam najpierw o jakiejś marynarce, ale stwierdziłam, że nie wiem, czy chcę, żeby było aż tak formalnie w marynarkę, więc pomyślałam, że <laughs> może ja po prostu nałożę sweter. I w sumie sweter też daje taki w miarę ułożony vibe, że wiecie, ja coś wiem. <laughs> Boże, co ja gadam. Chodzi mi o to, że on też będzie tak wyglądał schludnie, czysto, ładnie, a z drugiej strony nie będzie zbyt przesadnie, elegancko, ale właśnie on też będzie dawał trochę taki cozy vibes, że osoby, które będą oglądać ten live, sobie pomyślą, uuu, ale jej jest ciepło w tym sweterku, uuu, ale on mięciutki. <laughs> Nie wiem, ja chyba próbuję w tym momencie sama się przekonać, że ten sweter to jest dobra opcja, ale mimo wszystko zabieram go. Najwyżej, jakbym zmieniła zdanie, to spakowałam jeszcze czarne body. Zobaczcie, co się dzieje za oknem. No po prostu biało. Jeszcze wczoraj w ogóle śniegu nie było. I love it! Właśnie się zebrałam i ostatecznie stwierdziłam, że idę w tym sweterku. Przed chwilą jeszcze pokręciłam włosy na prostownicę. Trochę przydałoby się jeszcze je tak roztrzepać, ale to zaraz pójdę do łazienki. Oczywiście w tle leci meczyk. O, nawet bałwan jest! Zawsze jak kręcę włosy, to je związuję z tego względu, żeby po prostu dłużej mi się ten ładny skręt trzymał. Także teraz sobie spięłam, a na miejscu sobie je roz... Jezu, nie mogę, jest tak pięknie, biało. A zaraz ziści się mój największy koszmar, czyli odśnieżanie fury. Pozdro.
Ona, dobra, to już nie Następnie to też zależy.
Już y, włosy wyciągają z niego to, co i po prostu w suche włosy przed snem.
Po prostu tak, tak, tak.
Jest bardzo istotne, żeby ograniczyć właśnie to, to niekorzystne ocieranie. Zostań, zobacz sobie.
Tak, tak, to jest kremik. No i super.
Bardzo Ci dziękuję.
Ja również.